Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. W studiu gość Jacek Kowalczyk, dyrektor w Grant Thornton. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Panie dyrektorze, porozmawiamy sobie o waszym raporcie, który jest wyjątkowo ciekawy, bo pokazuje, jak wiele wolnych miejsc pracy jest na rynku w Polsce, co jest, wydaje się, mocno zaskakujące w dzisiejszych czasach, no ale te wyniki są rekordowe. No, takich tylu chyba wolnych miejsc pracy to jeszcze nigdy nie było.
No my badamy te oferty pracy od trzech lat razem z naszym partnerem, który, który prowadzi monitoring tych mediów, tych, tych ofert pracy w internecie na pięćdziesięciu portalach informacyjnych, rekrutacyjnych.
Mhm.
I rzeczywiście przez te trzy lata takiego miesiąca, jakim był marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego, jeszcze nie było. To znaczy odnotowaliśmy trzysta sześćdziesiąt tysięcy nowych ogłoszeń o pracę w samym marcu. Tyle ogłoszeń o pracę pojawiło się w, w sieci w Polsce. Tu,
Ale były jeszcze aktywne ogłoszenia z poprzednich miesięcy, tak?
a był, dokładnie. A były jeszcze aktywne ogłoszenia z poprzednich miesięcy. Łącznie w marcu aktywnych było sześćset osiemdziesiąt tysięcy, więc bardzo, bardzo dużo. I tutaj należy zwrócić jeszcze uwagę, bo o to często ludzie dopytują, ten system, który prowadzimy, ten monitoring, eliminuje duble, to znaczy jeśli pracodawca opublikował ogłoszenie i na pracuj kropka p l, i na O L X-ie, i jeszcze w pięciu portalach, my bierzemy pod uwagę ty-, tylko jedno ogłoszenie, bo to widać, bo, bo te ogłoszenia się pokrywają.
Mhm.
Więc te duble eliminujemy, więc przy takim nawet konserwatywnym założeniu teoretycznie w marcu otwartych było w Polsce sześćset osiemdziesiąt tysięcy procesów rekrutacyjnych.
To oznacza, że my pandemię pożegnaliśmy, jeśli chodzi o rynek pracy. Wyszliśmy z tej pandemii.
Tak naprawdę my pandemię to pożegnaliśmy już około rok temu, bo rok temu te nasze badania pokazywały, że of-, liczba nowych ofert pracy miesięcznie jest wyższa nie tylko niż w analogicznym okresie ubiegłego roku, ale też wyższa niż w analogicznym okresie dwa lata wcześniej.
Mhm.
Czyli my już cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, niemal cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, szliśmy jakby ścieżką wyższą niż w dwa tysiące dziewiętnastym roku przed wybuchem pandemii. Więc tak naprawdę polski rynek pracy wpadł rzeczywiście bardzo głęboko w kryzys na początku pandemii, ale bardzo szybko z niego wyszedł i, i przebił nawet z nadwyżką te poziomy, które były notowane przed pandemią. A, a jeszcze tu należy przypomnieć, że przecież dwa tysiące dziewiętnasty rok to był rok też już wtedy rekordowo silnego rynku pracy w Polsce. To znaczy to był rok, w którym pobijane były kolejne rekordy niskiego bezrobocia w Polsce.
Mhm.
I my już w dwa tysiące dziewiętnastym roku, jeśli mierzyć siłę rynku pracy liczbą ofert pracy, to już wtedy pobijaliśmy tamte rekordowe wyniki i już wtedy byliśmy poza pandemią. Już wtedy.
Czyli my spokojnie możemy powiedzieć, że jeżeli chodzi o rynek pracy, czy poziom bezrobocia, to dalej będziemy w tej ścisłej czołówce Unii Europejskiej. No w zasadzie Czechy są przed nami od jakiegoś czasu, ale wydaje się, że nic chyba nam nie zagraża z drugiej strony, prawda?
Tak, tu, tutaj pandemia, przez pandemię polski rynek pracy przeszedł niemalże suchą stopą. E, oczywiście była w tym zasługa no, programów osłonowych, które duże mhm. polskie państwo, polski sektor publiczny kosztowały te tarcze antykryzysowe, ale rzeczywiście dla rynku pracy one były bardzo skuteczne i skutecznie osłoniły rynek pracy przed jakąś zapaścią.
Panie dyrektorze, a czy to jest tak, że w zasadzie dzisiaj można powiedzieć, że w Polsce nie pracują tylko ci, którzy nie chcą pracować? No bo mm, często mówi się tak, że poziom, ja będę się trzymał tych danych Eurostatu, bo one są dla całej Unii Europejskiej jakieś wymierne, poziom trzech procent, czy niecałych trzech, zależy który miesiąc, który kwartał, to jest taki poziom bezrobocia taki techniczny, rzekłbym.
Yy... Mhm. Tak.
Czy jeżeli ktoś chce pracować, no to może nie w swoim, ale w innym zawodzie zawsze jakieś sobie zajęcie znajdzie.
Tak, tak można powiedzieć, taki ten poziom te, tego właśnie technicznego czy strukturalnego bezrobocia, no wiadomo, że zawsze jest jakiś poziom bezrobotnych, wynikający na przykład stąd, że po prostu jakieś firmy akurat wpadają w problemy, to jest w każdej gospodarce normalne i muszą zwalniać pracowników, albo na przykład są jakieś tam rotacje naturalne w, w zawodzie, czy ktoś wchodzi dopiero na rynek pracy i przez ten, przez te pierwsze miesiące <clears throat> często pozostaje bezrobotnym.
Mhm.
Więc to jest takie naturalne bezrobocie, którego się do zera nie da nigdy sprowadzić w żadnej gospodarce. Ale więc można by chyba taką tezę zaryzykować. Oczywiście zawsze trzeba to robić z takim wyczuciem też społecznym, bo pewnie są ludzie, którzy, którzy się z nami teraz nie zgodzą, którzy próbują znaleźć pracę, z jakichś powodów nie mogą jej znaleźć, bo może w, w najbliższym otoczeniu faktycznie nie ma miejsc pracy.
No to też trzeba by dokładnie regionom poszczególnym kraju się przyjrzeć, bo wiadomo, w dużych miastach czy w innych miejscach, bo teraz tak się zastanawiam, gdzie tej pracy może być bardzo dużo i z czego wynika ten nagły przypływ tych ofert.
Mhm.
Czy my, czy da się to już zdiagnozować w jakiś sposób? Czy my wchodzimy może, nie wiem, w system plac, prac letnich, powoli pojawiają się oferty w rolnictwie, może gdzieś w gastronomii, no bo za chwilę ogródki się pojawią przy restauracjach.
Mhm.
Jak to wygląda?
Tak, to znaczy na pewno sezon ma jakiś wpływ, bo w, w samym w marcu tych aktywnych ofert pracy było sześćset osiemdziesiąt tysięcy około. I to było szesnaście procent więcej niż analogiczne badanie wykonane za luty. Czyli mieliśmy między samym marcem a lutym mieliśmy przyrost o szesnaście procent, to dużo.
I można by powiedzieć, że i to na pewno jest wpływ sezonowy, to znaczy właśnie powsta- zaczy- pracodawcy zaczynają już kompletować kadrę na, na zbliżający się sezon w budownictwie, w przetwórstwie przemysłowym, w gastronomii, w turystyce i tak dalej. I te oferty pracy już się w marcu zaczynają pojawiać po to, żeby od czerwca już mieć tą kadrę skompletowaną. Ale na pewno tego rekordu, o którym tu wcześniej mówiliśmy, nie da się wytłumaczyć sezonem samym, bo te trzysta sześćdziesiąt tysięcy nowych ofert pracy w marcu to jest o trzydzieści procent więcej niż w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego i o pięćdziesiąt pięć procent więcej niż w marcu dwa tysiące dwudziestego. Więc tam to też był ten sezon, kiedy, kiedy się zaczynało kompletować tą kadrę. Pracodawcy zaczynali publikować ogłoszenia sezonowe, więc na pewno, więc wtedy też ten sezon był.
A da się to czymś w ogóle wytłumaczyć, czy nie?
Ja myślę, że to się da po prostu wytłumaczyć dużym rozpędem polskiej gospodarki i, i dużą dynamiką rozwoju polskich przedsiębiorstw. Tak generalnie, makroekonomicznie po prostu mamy nadal w tej chwili okres silnej koniunktury w polskiej gospodarce.
Mhm.
Jego się, ten, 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 ten pęd się udało utrzymać mimo pandemii, mimo lockdownów, mimo czwartej fali zakażeń i tak dalej. I, i on jest kontynuowany. Oczywiście zaczynają się nowe problemy. Ukraina, wysoka inflacja, wysokie stopy procentowe. Zobaczymy, jak to wpłynie na, na rynek pracy, ale na pewno w te, ten trudny czas wchodzimy jako gospodarka, jako, jako rynek pracy, jako pracodawcy, jako firmy w bardzo dobrej kondycji.
A jeżeli mówimy o Ukrainie, to problemem dla nas może być to, że spora część Ukraińców pracujących do tej pory w Polsce, mężczyzn głównie, wyjechała bronić swojej ojczyzny, czy y, możemy się borykać z tym, że nie zapewnimy miejsca pracy tym, którzy do nas przyjechali?
Jeśli patrzymy z punktu widzenia rynku pracy, z pewnością jakimś problemem jest to, że część pracowników wyjechała, właśnie mężczyzn, na Ukrainę i to, to, to jest widoczne w, na przykład w budownictwie. Wiele firm deklaruje, że, że mają problem z utrzymaniem terminów realizacji budów.
Mhm.
Ale na pewno nie można powiedzieć, że polska gospodarka będzie miała jakiś duży problem z, ze znalezieniem zatrudnienia, czy, czy że uchodźcy z Ukrainy będą mieli duży problem ze znalezieniem zatrudnienia w Polsce. No właśnie z tego powodu, że mamy około sześćset tysięcy ofert pracy, a Do tej pory PESEL osobom w wieku produkcyjnym, a PESEL uprawnia do podjęcia legalnej pracy w Polsce, PESEL wydano ponad trzystu pięćdziesięciu tysiącom uchodźców z Ukrainy.
Mhm. No to się dynamicznie zmienia, więc pewnie będzie przybywało cały czas, tak.
Już za chwilę będzie czterysta, tak, pięćset, ale w każdym razie to nadal, biorąc pod uwagę, że duża część z tych, z tych uchodźców prawdopodobnie nie może, czy nie, no nie chce i nie może podjąć pracy w Polsce, bo na przykład opiekuje się dziećmi, przyjechało do Polski z małymi, matki przyjechały do Polski z małymi dziećmi, których nie są w stanie zostawić, nie, nie, nie są w stanie wynająć opiekunki, która, która by się zajęła ich dziećmi, a oni pójdą do pracy, bo prawdopodobnie nie znajdą tak dobrze płatnego zatrudnienia, żeby móc sobie na taką opiekunkę pozwolić.
Mhm.
Nie zawsze się uda też znaleźć pewnie to miejsce w przedszkolu państwowo, więc nie, nie wszyscy uchodźcy będą próbowali podjąć zatrudnienie, ale jeśli założyć, że jakaś część będzie chciała, to prawdopodobnie w Polsce zatrudnienie jednak znajdzie.
A jak spojrzymy na ten, na tę sytuację z punktu widzenia presji płacowej, to możemy powiedzieć, że za chwilę pracodawcy staną pod ścianą, że będzie mocna presja na nich ze strony pracowników, bo jeżeli mielibyśmy się zastanawiać, chociaż niektórzy uważają, że takiego rozróżnienia rynek pracodawcy, pracownika być nie powinno, ale jeżeli byśmy się tego trzymali, to my będziemy mieli, czy już mamy za chwilę rynek pracownika, który będzie dyktował e, wynagrodzenia czy warunki pracodawcom?
Mhm. No na pewno nagły, taki skokowy napływ dużej liczby potencjalnych pracowników, kandydatów do pracy, no raczej tą, tę presję powinien obniżać, bo nagle na to jedno miejsce pracy tych kandydatów przypada więcej. No są nawet takie głosy, że, że pracodawcy w Polsce czasami próbują wykorzystywać tę trudną sytuację właśnie osób z Ukrainy i oferują gorsze dużo warunki niż oferowali wcześniej.
No ale to jest z kolei tak poboczny wątek, chyba bardzo duża rola i ważna rola dla Państwowej Inspekcji Pracy, dla innych urzędów, które powinny, no, sami pracodawcy o tym mówią, wchodzić z kontrolami wszędzie, gdzie się da i sprawdzać, czy osoby z Ukrainy nie są gdzieś dyskryminowane.
Tak, na pewno, na pewno ta sytuacja nie powinna w żaden sposób wpływać na to, że, że przepisy polskie dotyczące prawa pracy są łamane.
Mhm.
To jest jedno, ale nawet jeśli pracodawcy, ale, ale też ja bym może apelował do pracodawców, żeby potraktowali tę sytu- tę sytuację rzeczywiście z takim wyczuciem i wiadomo, że duża część z tych pracowników im będzie się trudno odnaleźć na polskim rynku pracy. Na przykład księgowa czy księgowy z Ukrainy w Polsce łatwo pracy nie podejmie. W Polskim Ładzie się, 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 się naprawdę będzie im trudno odnaleźć.
Słysząc tak o Polskim Ładzie, przepada Nie, od razu.
Tak samo lekarz, tak samo specjalista marketingu, specjalista no, z wielu innych dziedzin, bez znajomości języka polskiego i nie znając dokładnie realiów w Polsce, będzie mu trudno się odnaleźć, ale
Chociaż a propos lekarzy, słyszałem taką wypowiedź w radiu, nie pamiętam jakim, że są potrzebni nawet bez znajomości języka polskiego, bo mamy nowych pacjentów z kolei z Ukrainy, którym też trzeba pomagać, więc może tutaj akurat, no ale to nisza jakaś, prawda?
tak, tak, tak. Tak samo z, tak samo z nauczycielami. Oczywiście nauczycielowi bez znajomości polskiego trudno będzie uczyć polskie dzieci
Mhm.
czegokolwiek. Znaczy tych zawodów, no nie, będzie, będzie mu łatwo uczyć pewnych, pewnych lekcji, na przykład W F u, ale na pewno trudno mu będzie uczyć języka polskiego, matematyki czy biologii.
No tak.
Ale właśnie będzie duża grupa uczniów z Ukrainy, których, którzy też będą tutaj potrzebowali nauczycieli. Ale na pewno ja bym, bym wrócił do tego, że myślę, że trzeba, że, że pracodawcy powinni z takim wyczuciem podejść do, do tych osób i dać im trochę więcej czasu na, na, na dostosowanie się do polskich realiów, z taką cierpliwością do, do tych ludzi podejść, może trochę więcej zainwestować w, w, w ich szkolenia zawodowe.
Dostosowanie, tak?
Ja myślę, że biorąc pod uwagę, jak bardzo wszyscy prac-, znaczy pracodawcy w Polsce we wszystkich badaniach narzekali na niedobór pracowników, no to myślę, że to jest idealna okazja, żeby te niedobory za, za, zapewnić. To są często bardzo dobrzy pracownicy, oni się w, przez pierwsze miesiące będzie im trudno odnaleźć na polskim rynku pracy, w tym na przykład ten księgowy w Polskim Ładzie, ale ja jestem pewny, że jeśli, jeśli oni odnaleźli się na rynku ukraińskim, to, to po jakimś czasie, po, po kilku tygodniach, miesiącach i w polskich realiach się bardzo dobrze zaczną odnajdywać, jeśli właśnie zostaną w, w, w tym nowym miejscu pracy w Polsce dobrze zaopiekowani.
Mhm.
Znajdzie się dla nich dobry szef, który, który im cierpliwie te, te zagadnienia skomplikowane wytłumaczy.
Jeszcze na koniec chciałbym, żebyśmy na chwilę ten wątek dokończyli dotyczący wynagrodzeń, bo to zapewne pracowników interesuje najbardziej, no dlatego, że mamy naprawdę wysoką inflację. Średnio jedenaście procent, no to jest, to jest dużo. W zasadzie pytania o podwyżki wynagrodzeń słychać wszędzie. Myśli pan, że będzie dużo tej presji i te wynagrodzenia rzeczywiście będą rosły, czy nie?
No na pewno inflacja jest już takim zagadnieniem dla pracowników w całej gospodarce, w całym społeczeństwie, że, że to jest argument, który, który na pewno w każdej firmie się pojawia. I jeśli do, do, do prezesa, do szefa nie przyszli jeszcze pracownicy, to być może za chwilę przyjdą albo, albo po prostu się boją, ale na pewno tych podwyżek oczekują. I to jest taki element psychologiczny, który na pewno podnosi wynagrodzenia.
I, i na pewno te wynagrodzenia będą szły w górę tak w, w gospodarce, w skali, w skali całej gospodarki, w skali makroekonomicznej.
Możemy to procentowo jakoś szacować, określać, przewidywać?
My jako firma nie, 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 nie prognozujemy dokładnie punktowo wzrostu wynagrodzeń. Tutaj bym wolał zostawić prognozy makroekonomistom, no ale nasze badania, bo też badamy pracodawców w Polsce, pokazują, że tak, że oni są gotowi i chcą podnosić i wiedzą, że muszą podnosić wynagrodzenia i planują podwyżki wynagrodzeń. Na pewno wchodzi czynnik podwyżek inflacyjnych, który w Polsce przez wiele lat nie funkcjonował w większości przedsiębiorstw, a teraz zaczyna funkcjonować. Więc na pewno te wynagrodzenia będą, będą podążały za inflacją, czy ją dogonią, to się okaże, to, to będziemy obserwować dane GUS-u.
No do tej pory mocno przewyższały, bo jak mieliśmy wynagrodzenia rosnące średnio, nie wiem, siedem osiem procent w skali roku, a inflacja była minimalna, no to do tej pory przewyższały.
Tak, ale, ale teraz już jest inflacja jedenaście procent, nie wiadomo jaka będzie za chwilę.
Dziś są poniżej. Za chwilę, tak.
I to już jest tak, tak wysoki poziom wzrostu wynagrodzeń, że pewnie nie każdy pracodawca będzie w stanie za tą inflacją nadążyć. Wszystko zależy też od tego, po jakiej cenie będzie sprzedawał swoje produkty i usługi.
No tak, ale to już na zupełnie inną rozmowę.
I, i, tu się, i tu wpadamy już w jakąś spiralę pewną inflacyjną, oby się nie rozkręciła.
Dziękuję pięknie. Jacek Kowalczyk, dyrektor w Grant Thornton. Dziękuję serdecznie za wizytę w studiu.
Bardzo dziękuję.
To był program Szczerze o Pieniądzach.
Dziękuję.
Ernest Bodziuch. Do zobaczenia.